Naprawdę gęsta mgła.
O, lubię tą mapę.
Pielęgniarka.
Mm. Jest bury ten.
Git, nie ma za co, że dobrą mapę wybrałem.
Generator. Aha.
Jest tu.
Jeden generator jest oczywiście w środku, nie? Budynku. Tą latarką, jak ktoś tam miał latarkę, to może świecić tej po ryju tej pielęgniarce.
Ja mam.
Ulala.
Goni kogoś?
O kurwa.
Ulala.
Bury jest cały czas w tej, obok tego generatora.
Czekamy?
Chyba idzie do nas.
Jak skopać... O, idzie.
Poszła, nie?
Mhm.
Idę do ciebie. Ale mi serce biło przed chwilą.
Kurde, przepłoszyłem jebane kruki.
Chciałem ją zabić.
Jak ta latarka działa?
Jak cię niesie, to wtedy musisz ją... Nie.
Ale ona powinna powstrzymywać przed teleportem ją.
Aha.
Świeciłem jej teraz w ryj, ale nie wiem, czy to coś dało.
Ty się też będę gdzieś tu kręcisz? A, dobra. Widzę, widzę, widzę.
Koło ciebie, tak. Świeciłem jej chwilę tym latarką po ryju, ale niby teleportować się nie teleportowała.
Gdzie cię niesie?
No, obok jest hak.
Powiedz, gdzie poszła, w moją stronę, czy tam, gdzie generator zrobili?
Stoi przy mnie na razie. Poszedł w ich stronę.
Stoi.
Tych, co zrobili generator.
Dobra.
Ma jakąś klątwę? Mam totem. Ale bez świeczek.
Chyba nie ma klątwy.
Kręci się obok tego generatora cały czas.
No, widzę ją. Idzie w kogoś stronę, kto poszedł do budynku?
Tak? To do mnie.
Już jej nie widzę.
W budynku, weszła na piętro. Na piętro w budynku weszła.
Uleczę cię od razu, chodź na tyły.
Siema.
Trafiony, zatopiony.
W budynku była, ale poszła w chuj. Widzicie ją gdzieś?
Elegancko.
Nie.
Bo...
100% była w tym budynku?
Już wyszła, na pewno. Już mi serce nie bije, już musiała wyjść.
W budynku jest generator.
Wiem, na piętrze.
Buremu nie bije serca, umarł.
Tylko nie wiem, czy tam iść, bo ktoś stoi pod budynkiem tu.
Tak, ja.
Naszy.
Widzę cię, Bury.
Na piętrze jest generator.
Wiem, bo widzę, mam déjà vu. I widzę te generatory. O fuck, gdzie ona jest?
Widzę ją. Przed budynkiem. Chyba weszła do budynku.
Kurwa, znowu.
Albo za budynkiem gdzieś łazi, bo z mojej perspektywy to tak...
Macie ją?
Nie widzę już jej.
Ona jest chyba gdzieś za budynkiem.
Ja też nie, ale koło budynku mi serce bije mocno. Co jest?
No ona gdzieś łazi koło budynku chyba.
Coś ci powiem. No, tego, no przecież było wszystko czyszczona była, nie?
Jest obok mnie, obok mnie jest.
A gdzie jesteś?
Róbcie w środku. No w chuj gdzieś. O kurwa.
Chuj gdzieś jest. Dobra.
<clears throat> No róbcie tam gdzieś generator.
No, ten co kupowałem od tego.
Szukam tego generatora, gdzie on jest?
Na budynku na piętrze.
A tu, dobra.
Od Binka ten. No bo nie miałem, bo dopiero co go przyniosłem.
Jeździć cały czas obok mnie.
Skąd?
Naprawiamy z burem.
Poszła gdzieś? Poszła gdzieś.
Koło budynku lekko serce biło, ale na razie. Dobra, nie bije. Z kim ja tu naprawiam?
Za mną. Mamy połowę.
Z dwóch stron może przyjść, nie?
U mnie jest.
No dobra, to skończmy to. Wiesz, Kondi, może gdzie jest następny generator?
Tak jak na moich plecach gdzieś są dwa następne.
Mhm. Pójdziemy od razu?
Ja mam pół generatora zrobione, ale go ona mnie goni.
Tak jak są moje plecy. A nie chcesz tutaj w tej skrzyni pogrzebać? Sobie coś znaleźć?
Ona tam, ja widzę, gdzie ona jest. Poszukam, szukam, ale ona idzie gdzieś tam na tych generatorach, gdzie właśnie mówiłeś, ona była.
No ja jeden z tych generatorów robiłem.
Idzie, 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 idzie.
Gdzieś tu słyszałem jakieś ciachanie.
W budynku jesteśmy.
O kurwa. Słyszałem, paleta poszła w ruch. Dobra, ja się stąd ewakuuję chyba.
Macie ją? Nie, przestało bić mi, a jestem na piętrze.
Pobiegła za tobą, Beda.
Jest koło budynku.
Widziała, gdzie biegniesz.
Mogę iść na te generatory tam, gdzie Kondi mówiłeś?
No to tak, idź kawałek tam, gdzie ja poszedłem i wyskocz po prostu przez dziurę w ścianie. Tu jest jeden generator, ja go robię.
A, widzę, widzę, widzę.
Kurwa.
Mam skrzynkę. Jest blisko. Aha, tu, bo tego robi.
No, bo Beda tu leży.
Dobra. Blisko ma haka?
Poszła trochę w naszą stronę. Tak, będzie rzucać, na górze będzie go.
Nie, no do góry, do góry posz. Będzie was widzieć.
Dobra, pierdalajmy.
Poszła za kimś, kto poszedł do budynku.
A ja zdejmuję
I za mną.
Rozwala generator, rozwala generator, czekaj.
ciebie, Beda. No, jeszcze poczekam, aż ona wejdzie do budynku, wtedy cię zdejmę.
Poszła.
I chodź koło tej szafy. Tylko chyba apteczki mi nie starczy, więc muszę cię uleczyć tradycyjnie. Czyli mocą rąk.
I tu jeszcze jeden generator gdzieś był, tu pół generatora było już zrobione.
Łazi obok budynku. Wlazła do budynku z powrotem.
Dobra.
Nie, siedzi przy ścianie koło budynku. Nie ma, nie ma, nie wiem gdzie poszła.
On nas widzi, jak się leczymy, nie? Jak jest blisko.
Gdzie był ten generator, co ja robiłem?
No, tu jest jeden Beda, na wprost.
Jest obok generatora jakiegoś.
Tak jakby za tym murem widzę, że jest generator. Tu jest jeden, ale nie naczęty. A tu jest generator, nie wiem. Ale ten jest kompletnie niezaczęty.
Tu gdzieś było słychać generator chodzący, nie?
Jeden jest trochę zrobiony tylko.
No on jest zaraz przy budynku.
To co, robimy go?
No nie wiem, no spróbujemy chyba, co?
Dawaj.
Ja już dwa razy wisiałem.
Raczej na pierwszego mnie zobaczy. Blisko jest. O kurwa. Nie trafiła. Ale chyba za mną pobiegła.
Ile macie generatora zrobionego?
Pół.
Tak, Kondi za tobą pobiegła.
Okej.
Tak, widzicie cały czas.
Ja go robię dalej. O, Pete idzie do mnie.
Zgubiłem ją.
My już kończymy.
Koło budynku gdzieś mi serce mocniej biło.
Mamy.
Super, tu jest... No, wyjścia są tak trochę blisko siebie.
No, ona szła w stronę tego wyjścia, tego dalszego tam przy boku. Koło budynku gdzieś jest.
Nie wiem, co masz na myśli.
Pod budynkiem, koło tego generatora, gdzie Kondi robiliśmy.
Widziałem.
Poszła w... Nie wiem, tam stronę tego.
Poszła w stronę wyjścia, które nie było przy tym drewnianym budynku takim. Idę w drugą stronę, do drugiej bramy.
Ja już kończę otwierać. Ja ucieknę, bo ja jestem ten, na jeden strzał.
A ty otwierasz to boczne?
Aha, dobra. Tu byłeś bezpieczny. O kurwa. Jesteś blisko mnie?
Ona jest tu gdzieś.
Mhm, widzę ją, widzę ją.
Ja byłem na raz do powieszenia, więc...
Poszła w bramę, poszła w bramę. A, bo ona sobie
Jest w tej bramie. Druga brama jest w takim razie bezpieczna.
Mhm.
Nie wiem dokładnie, gdzie jest druga brama. Jedna wiem gdzie.
Nawet
O, czy ona siedzi w bramie?
jakiś achievement wbiłem.
O, mam włas.
Siedzi w bramie.
Czyli mam szukać drugiej bramy.
Nie, już poszła w chuj od bramy.
Tak. To źle.
Gdzie ty, bury, krążysz? Te dwie bramy były obok siebie praktycznie.
To tam muszę iść prosto, nie?
O Jezu, ja nie pamiętam. Ale Pete na razie tu jest do pomocy.
No, od budynku po prawej były, nie? Znaczy, koło tego generatora.
Jedna brama jest koło małego drewnianego budynku. On jest pewnie z piwnicą.
A druga? A druga to nie była gdzieś?
Ja muszę uciec, bo była w bramie.
Możesz włazem, bury.
Włas był zamknięty.
No ale nie jest już...
Nie!
To już jest otwarty.
Już jest otwarty.
Już jest... A widziałem go, gdzieś był obok tego.
Ale to...
Kurwa, teraz.
Koło szafy jakiejś był. Ale nie wiem, czy ty go ominąłeś.
Na pewno teraz nie biegłeś w jego stronę. Przez chwilę.
O, tu po prawej będziesz miał ten otwarty. Nie. Jednak.
Gdzieś przy którejś szafie był włas.
No gdzieś tu był.
Typowo przed szafą. A nie przed tą szafą następną?
Ja go gdzieś widziałem.
Przy szafie, przy samej szafie był. Na 100%, bo patrzyłem na ciebie, jak akurat go patrzyłeś na niego.
Ale w drugą. A nie.
Stał przed szafą. Jak się wchodzi do szafy, to musisz wejść na kurde ten.
On nie był gdzieś tu?
A przed następną tam jeszcze dalej jest.
Słychać go. No, to jest tutaj.
O, masz. Masz.
Nie spodziewała się, suka.
Freddy to będzie zajebiście.
Jaki Freddy?
Kurwa.
Freddy's, Five Nights at Freddy's.
Czy ja jestem tu z kimś?
Ja jestem zaraz przy generatorze i robię go.
Ja jestem w budynku, na innym levelu przy generatorze. I kurwa, z początku.
O, słyszę kogoś.
Jakby co, to następne generatory Beda są na twoich plecach. Na moich nie widzę żadnego.
A, bo ty widzisz rzeczy coś, nie?
Mhm. Trzy generatory widzę.
Na twoich plecach są generatory, mówisz?
O, o.
Dobra.
Bo ja patrzę moje plecy.
O nie! Już wiemy kto.
O Boże, znowu chuj.
O kurwa.
Jeden jest w świątyni.
Znowu ten debil.
Niszczy generator. Kurwa, poszedł mniej więcej w moją stronę, nie podoba mi się to. A, okej.
Ja będę widział, gdzie jest. Nie widzę, gdzie jest.
A, za nami jest.
Jest za nami. No, dobra. Super.
Masz skrzynkę.
Ja mam nową apteczkę, jeszcze nie użytą.
Idę Kondi do ciebie.
Niedobrze.
O, tu jest generator.
Idę na haku, pod hakiem byłeś.
Generator to jest.
Nie krzyczcie tak.
O kurwa. Blisko
Gdzie
Róbcie tam generatory,
nas.
jest Beda?
róbcie, róbcie. Nie wiem, nie widzę.
No bo myślałem, że za mną pójdzie po śladach krwi, ale...
Nie, poszedł w pizdu, przede mną jest jakby, na wprost tam za budynkiem.
Okej. O.
Jest, jest, w budynku, w budynku.
Widział mnie czy nie?
Chyba idzie w ich stronę. Tak, chyba w ich stronę idzie.
Kurwa. Spierdalaj.
Mhm.
Spierdoliłem mu.
Niszczy generator. Ja też stwierdzam.
Mam drugi generator.
Może tu?
Tylko nie wiem, gdzie on jest. Musicie mi mówić.
Tu mnie właśnie złapał Kondi, ale to nic.
A wiecie gdzie jest?
Nie.
Nie.
Możliwe, że poszedł znowu w naszą stronę, bo wronę przepłoszyliśmy.
Ja naprawiam drugi generator. Dalej trochę. Rób tamten.
Mhm.
Dobra, zamiana.
Nożyczki?
Chyba idzie w naszą stronę.
Było przez chwilę słychać go trochę bliżej, no.
No nadal słyszę. Idzie, idzie, idzie z twojej prawej.
Jakbyś skończył pit, to na wprost ciebie jest jeszcze jeden.
Mhm.
Poszedł sobie chyba, ale z twojej prawej Kondi jakby co był.
Dobra. Idź, idź.
Idziemy dokończyć ten generator tu?
Mhm. Zróbmy go. Ile tam zostało? Tylko, że go trochę podniszczył.
Połowa chyba. Ale jestem szybki na kucaka. Jestem szybszy na kucaka niż ty idąc.
Daleko był, beda. Możemy robić.
Był gdzieś obok mnie Bury. Obok tego generatora.
Uciekłeś?
O, zjebałem.
Nie!
Poszedł w chuj gdzieś.
Pewnie do nas.
No poszedł do nas raczej. Ewakuuje się.
Tak, poszedł do nas.
Kończ tam, Pit.
No, on zniszczył go. Jeszcze spierdoliłem raz. No dopiero 1/4.
To tam beda?
Gdzieś bicie serca jest, ale nie.
O kurwa mać.
Co?
Jest tu gdzieś koło tego generatora, co robiliśmy.
Mhm.
Mam jeszcze jeden obok generator. Przyszedł tam Pit do ciebie?
Mm.
Rób.
Chyba poszedł.
Poszedł?
Chyba tak, nie czuję bicia.
Tak. Jest obok mnie gdzieś.
Nie czuję rytmu. To wracam. <laughs> Elo.
Na razie go nie ma.
Jest obok mnie Bury. On.
Dobra.
Daleko. Dawaj, beda, może zdążymy. No tak wszedł w naszą stronę.
Już skończymy to.
Ty, Pit, dokończ ten generator w wolnej chwili, nie?
Kolejne dwa generatory moje plecy, nie?
No przecież kurwa.
Mniej więcej tam, gdzie teraz idę.
On jest cały czas obok mnie.
Jest koło nas, jest koło nas.
O! A kurde, trafił! Ostatnim ciachnięciem.
Ale wy jeszcze nie wisieliście, nie?
Ja nie.
Ja tylko raz wisiałem chyba.
Mhm.
Dokończę tam ten generator, Pita.
Znowu gdzieś koło mnie się kręci. Ja muszę się leczyć.
Idźcie, lecz.
<laughs> Sam się lecz.
Jest znowu gdzieś obok mnie, ja pierdolę.
Okej, fajnie.
A ty jesteś obok tego generatora?
Wszystko fajnie.
No on cały czas tam się kręci.
Gdzie jesteś, Kondi?
A, przy naszym generatorze, <laughs> który
Chodź, chodź Bury, dokończymy go.
Ja widzę, gdzie on jest.
zrobiliśmy.
Idzie do mojego generatora, Pit. Idzie do mojego generatora. Dokończ tam ten generator.
No ja jestem obok ciebie.
Jak widziałem, gdzie on za mną biegł.
No, ta, no. Bieg za tobą.
Cofnął, no to się musiał cofnąć. Ja 5 sekund tylko widzę. Po zrobieniu generatora.
Fake info! Wyjebać go z teamu. Ale mnie zlagowało.
Kurwa, wronę ten. Mam kolejny generator.
Elo.
Ja robię jakiś generator, jest w połowie zrobiony.
Nie chcesz mnie uleczyć, Pierbury?
No to dobra, to cię uleczę. A tam to pierdolić, beda dokończy.
Ja już kończę generator.
Ja pierdolę.
Dosyć blisko jesteśmy. Bita cię uratuje.
A ja będę ze skrzynką robił generator dalej.
Ja teraz jestem przy bramie.
Patrzcie, gdzie jest bramy. I jeden niech otwiera.
Idzie do kogoś, kto robi ten generator.
Kończę już. Do mnie idzie.
Dobra, trzeba ściągnąć Pita.
Widzicie go chyba, nie? Idzie, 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 idzie.
Ja go widzę, widzę, ale już mam.
O, nice. Bramy są po tamtej stronie, okej.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, ja się sam uleczę.
Nie patrzyłem, gdzie są bramy.
Za pitem tak jakby była jedna. Obie są po tej samej stronie.
Dobra. A wiem, widzę.
Dobra, otwierajcie, otwierajcie, a my bierze dopiero na łapy. Będzie mnie powieszał.
Nie wiem, czy zdążę.
Powiesza mnie, powiesza mnie, powiesił mnie.
Gdzie jest?
I idzie w kogoś stronę, co jest blisko mnie. Już nie wiem, gdzie jest. Nie widzę, bo walczę.
On jest chyba cały czas obok ciebie, co?
Brama otwarta.
Nie widzę.
Jedna brama jest otwarta. Obie są po tej samej stronie.
Ja to cały czas słyszę go.
Ja jestem drugi raz powieszony.
Zaraz przyjdę.
Żeby nie było, że jak mnie ściągnie, mnie znowu dziabnie, bo będzie pizda.
Słyszałem go przez chwilę, ale nie widziałem. Lobury, co tam?
No, patrzę, bo kurwa go nie widzę, a chcę go uratować.
O kurwa.
Ej, blisko gdzieś jest. Za tobą idzie! Ten, co idzie do haka, za tobą idzie.
Tak, jest na wprost mnie. Jest na moje lewo.
Ale nie widział, nie widział, nie widział, nie widział. Zdejmuj.
Moje lewo.
Wiem.
Moje lewo.
Zdejmuj, zdejmuj.
No dalej, bo mi się kończy.
No.
Ja biorę na siebie i spierdalam do bramy.
Nie chcę.
Chodź, tu chodźcie, tu jestem.
Prowadź mnie do bramy, prowadź mnie do bramy.
Tu brama, tu, chodź.
No i zabijaka.
Nie ma, dobra, nie ma. Spokojnie, spokojnie. Uciekajcie, uciekajcie.
A, nie może trafić. Elo, siema ziomek.
Uciekłem. Idźcie do drugiej bramy jak ten. Nie, on mnie trzy razy wziąłem ciało, ale nie mógł chyba trafić.
Beda.
Nie mógł cię ciachnąć.
Raz mnie trafił, ale ja mam tego boosta, że jak mnie trafi, to ja mam sprint szybszy, nie?
Beda!
Coś ty zrobił, Beda.
A.
Co tu się stało?
No nie wiedziałem, że jest w bramie.
Przecież druga brama była chyba, nie? O.
A ja już tu szampany chciałem otwierać.
O. A tak, a te generatory ładnie szły, mimo że tak łaził dosyć.
A ja zrobiłem 3 generatory chyba, albo 2.
I masz najmniej punktów.